Co do samego bezpieczeństwa, to tutaj znowu jest bardzo dobrą analogią bankowość do, do ochrony zdrowia.
Mhm.
To są bardzo podobne problemy, to są dane wrażliwe. I teraz nie tylko podmioty telemedyczne mają przed sobą wyzwanie dotyczące przechowywania dokumentacji medycznej, jak każdy inny stacjonarny podmiot, który przechodzi na elektroniczną dokumentację medyczną, która jest kierunkiem, od którego nie ma odwrotu, bo jeżeli chcemy mieć możliwość wymiany w czasie praktycznie rzeczywistym między podmiotami ze Szczecina i z Katowic dokumentacji medycznej dla tego samego pacjenta, to ta elektroniczna dokumentacja medyczna jest nieunikniona.
Mhm.
A co za tym idzie, elektroniczna dokumentacja medyczna, która umożliwia dostęp pomiędzy placówkami do tej dokumentacji, będzie w jakiś sposób musiała dotrzeć najpierw na serwery rządowe, które będą tym takim centrum gromadzącym te zapisy i umożliwiać kontakt pomiędzy nimi, więc zawsze jest ten pewien moment, kiedy wychodzi to do zewnętrznej sieci internet, a nie tylko do sieci wewnętrznej placówki. Więc to zagrożenie zawsze istnieje, niezależnie czy to są stacjonarne wizyty, czy wizyty telemedyczne, to bardzo wszyscy muszą kłaść nacisk na to, żeby, żeby bezpieczeństwo nie było tylko takim przedrostkiem, który się, albo takim punktem na checkliście, który się odhacza, aby tylko przejść jakąś weryfikację, tylko wszystkim firmom zależy na tym, żeby to bezpieczeństwo było wysoko sprawdzone i my to doskonale na własnej skórze odczuwamy za każdym razem przechodząc przez weryfikację przez duże firmy ubezpieczeniowe, które z nami pracują i bardzo traktują poważnie te tematy bezpieczeństwa. Natomiast wzorce, tak jak mówię, nie ma co wymyślać koła na nowo, dlatego że bankowość elektroniczna, która znowu w Polsce jest bardzo rozwinięta też względem innych krajów, z tego powodu, że po prostu pewien etap musieliśmy przeskoczyć.
Mhm.
U nas nie było tak mocno rozwiniętych kart kredytowych, przed nimi stały te wyzwania dotyczące bezpieczeństwa, które ochrona zdrowia musi bardzo rygorystycznie kopiować z tamtych, z tamtych regulacji i to nigdy nie gwarantuje stu procent bezpieczeństwa. E-zdrowie też ma o tyle ten problem, że w przypadku stacjonarnej dokumentacji medycznej, kiedy jakaś pojedyncza karta pacjenta gdzieś wyciekła, to miało szansę wydarzać się częściej. Natomiast kiedy wyciekła pojedyncza karta, no to mieliśmy dostęp do pojedynczej karty. Teraz z punktu widzenia zarządzania ryzykiem takie włamania będą działy się i wycieki będą działy się rzadziej, ale gdy już taki wyciek będzie miał miejsce, to będzie wyciekać bardzo duża ilość informacji. I tak jak nie unikniemy takich wycieków w, w bankowości, tak i nie będziemy ich unikać w ochronie zdrowia. Rolą tych, którzy są po drugiej stronie, czyli tych, co bronią tych danych, jest to, żeby robić jak najwięcej scenariuszy zabezpieczeń przed tym, żeby to odwlec w czasie.